Stały rytm snu, czuwania. One były głodne wszystkie <laughs> o tej samej porze i o tej samej porze musiały robić siusiu, prawda? Więc to faktycznie no, pełne ręce roboty, nawet gdy zajmowała się nimi i mama oczywiście, i, i pielęgniarki. Mama jednak mówiła, że to jest pewna katastrofa dla rodziny, gdy to życie rodziny jest jakby na wynos, prawda? Ono jest, ono jest po prostu upublicznione. Wszyscy wiedzą, no wiem, co dzieci jedzą, kto, kto się nimi opiekuje, czy chore, czy nie chore. I stale ktoś jest w domu. Stale, nieustannie, przez całą dobę. Czymś, co było bardzo przykre dla rodziny w tym czasie, <clears throat> to była zazdrość, jaka towarzyszyła tym darom i tej opiece, które, którą wiele osób uważało za <clears throat> opiekę z nadmiarem. Odbierała tele, telefony bardzo nieprzyjemne, bardzo złośliwe, yy, na przykład z zapytaniem, o, słyszałam, że pani jest znowu w ciąży. Yy, także nie dziwię się, że yy, rodzice woleli do końca i absolutnie zrezygnować z pomocy finansowej, żeby nie narażać się na tego typu koszty psychologiczne.
Jak ten czas leci. Gdańskie pięcioraczki mają już po siedem lat. Pierwsze obserwacje lekarzy były lakoniczne. Adam spokojny, Piotr ciągle głodny, Agnieszka flegmatyczna, Ewa najsłabsza, ale dzielna, Roman urwis. W tym roku cała piątka rozpocznie naukę w szkole.
W tej szkole, do której dzieci chodziły, utworzono tę klasę, podzielono klasy, klasę pierwszą tak, aby w tej, w której będą dzieci właśnie pięcioraczki, aby w tej było mało dzieci, żeby była lepsza opieka. I w tej klasie było niewiele ponad dwadzieścia dzieci, to wówczas było ewenementem.
Pięcioraczki przyszły do szkoły numer piętnaście pierwszego września siedemdziesiątego ósmego. Ja byłam ich wychowawczynią przez dwa lata w pierwszej i drugiej klasie. Uczęszczały do klasy pierwszej A. No, była to klasa nieliczna, chyba około dwudziestu pięciu osób. Bałam się tego momentu, jak ja sobie poradzę, czy ja będę umiała je rozróżniać. Okazało się, że jednak no, były to moje niepotrzebne obawy, bo dzieci były zupełnie inne. Większych problemów tam wychowawczych z dziećmi nie było. Były to dzieci grzeczne, dobrze wychowane, chociaż bardzo żywe. No, jak pamiętam, Agnieszka była bardzo żywym srebrem, a z kolei Ewa była taka cichutka, spokojniutka. Yy, Z chłopców Roman i Adam, to tak byli chyba najbardziej tacy ruchliwi. A Piotr był bardziej taki dokładny. To rzeczywiście było wydarzenie bardzo duże i, i bardzo dobrze się o nie troszczono. Zresztą ja uważam, że ta rodzina sobie na to zasługiwała.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Nie pamiętam, by pięcioraczki w czasach bardzo gorących gdańskich, czyli początku lat osiemdziesiątych czy końcówki siedemdziesiątych jakoś istniały w świecie polityki. Nie pamiętam też potem w latach osiemdziesiątych, by specjalnie poza pismami kolorowymi, które wtedy się no, były jakoś tam oglądane też, gdzieś pojawiały się zdjęcia pięcioraczków czy ich jakieś działania. Wydaje mi się, że wtedy odeszły te dzieci, ta rodzina w prywatność. Tak jak w latach siedemdziesiątych były wykorzystywane do takiej pewnej symbolu, gdzie to władza się nimi opiekuje i taka jest ta władza dobra i tak dba o rodzinę, to w latach osiemdziesiątych niewiele na ten temat było słychać, niewiele było ich widać.
W samo południe do domu handlowego Klimczok w Bielsku Białej wpuszczono pierwszą partię klientów. To największy na Podbeskidziu, jeden z największych w kraju dom handlowy.
Realizacja planu Balcerowicza doprowadziła do wprowadzenia zasad wolnego rynku i wymienialności złotówki. Skutki tego to pełne towarów sklepy, wolna wymiana walut, gwałtowny rozwój prywatnych firm, ale jednocześnie spadek produkcji, mniejsze dochody Skarbu Państwa i przestarzałe prawa stwarzające warunki do nadużyć finansowych. W rezultacie powiększył się deficyt budżetowy. Zmniejszyły się dochody poszczególnych grup społecznych. Wprawdzie powstała grupa ludzi bardzo bogatych, ale ogólnie poziom życia pogorszył się.
Dziękuję bardzo.
Następnych pomyślnych wyborów.
Kilka minut po godzinie jedenastej w lokalu wyborczym w Gdańsku Wrzeszczu przy ulicy Chodowieckiego głosowały po raz pierwszy w życiu gdańskie pięcioraczki wraz z rodzicami i starszym bratem.
Głosowaliśmy na najlepszych, na takich przedsiębiorczych, którzy chcą coś wnieść, chcą zrealizować okrągły stół czy reformy, które idą. Tych, którzy chcą to zrealizować, było więcej. Wszyscy kandydaci właściwie byli dobrzy. Trudno było się zdecydować.
One w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy zmienił się system, akurat wchodziły właśnie w dorosłość, miały po osiemnaście lat i jak mówiła sama mama Rychertowa, ona wychowała swoje dzieci na uczciwych, solidnych, takich porządnych młodych ludzi, ale one nie miały przebojowości, której nowa rzeczywistość wymagała. I chyba troszeczkę właśnie same odczuwały ten brak siły takiej, żeby, żeby się w tej nowej rzeczywistości odnaleźć.
Agnieszka pracuje w naszym laboratorium od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, a więc we wrześniu tego roku będzie już piętnaście lat. Miała kilka przerw w pracy. Urodziła dziecko, była na urlopie macierzyńskim, potem była na urlopie wychowawczym. I zanim wróciła do nas ponownie, wydaje mi się, że miała problemy z y, przyjęciem do pracy. Być może pozostawała w tym czasie nawet na jakimś zasiłku dla bezrobotnych. Obsługuje sprzęt wysokiej jakości. Są to autoanalizatory biochemiczne, laboratoryjne. Jej praca wymaga kompetencji pewnych i wydaje mi się, że sprawdza się w swojej pracy.
Po pół roku właściwie znajomości z Agnieszką dowiedziałam się, że jest pięciorakiem i nie chwaliła się tym. Raczej była osobą skromną i Nie afiszuje się. A,
Każdy z nich zdobył jakiś inny zawód, chociaż y, trzej panowie y, są, noszą mundury. Y, tak to ogólnie określę. No, gdybym miała odpowiedzieć na pytanie, y, dlaczego tak się stało. Myślę, że po pierwsze dlatego, że rodzina, w której się wychowywały, była rodziną, w której ojciec był osobą związaną z wojskiem, a więc i był autorytetem.
Tego się nie da opisać słowami, to po prostu trzeba przeżyć. Także no, no przede wszystkim ogromne wzruszenie, radość, szczęście. Choć